Nie będzie nowego przetargu na odbiór odpadów w 2015 roku w Łodzi. W związku z tym nie będzie wypełniania nowych deklaracji. Ale czy będą zatem zalegające w koszach śmieci? I czy miasto odda nadpłacone przez łodzian pieniądze? Pytali podczas 92. sesji Rady Miejskiej radni opozycyjni. Pytała też o to Agnieszka Rutkowska.
Obecna umowa z firmami na odbiór odpadów kończy się z końcem roku. Oznacza to tyle, że od 2015 roku powinny być podpisane nowe umowy, a wcześniej ogłoszony i rozstrzygnięty nowy przetarg. Ale miasto zdecydowało inaczej.
Przetarg, który zorganizowaliśmy w 2013 roku, daje nam możliwość wprowadzenia tak zwanego zamówienia uzupełniającego.
To oznacza, że firmy dotąd działające na rynku MPO, Tonsmeyer i Remondis przystąpią do negocjacji. Zamówienie uzupełniające przewidziane jest na pół roku, do końca czerwca 2015. Wszystko po to, jak tłumaczy dyrektor Wydziału Gospodarki Komunalnej, by w nowym przetargu mogły być także wprowadzone zmiany, które przewidują przygotowywane obecnie projekty nowej ustawy śmieciowej.
Ta zmiana ustawy da nam nowe wytyczne do specyfikacji. Nie będzie tam, dla mieszkańca to na pewno jest dogodność to, że w chwili zmiany jakiejkolwiek ceny na wyższą, niższą czy no nie wiem, no wyższa, niższa, prawda, to nie będzie musiał składać deklaracji, to jest podstawa.
Ale problemem pozostaje zwrot nadpłaconych przez łodzian pieniędzy. Miasto nie może ich fizycznie oddać każdemu mieszkańcowi.
Od początku funkcjonowania nowego systemu, nowej ustawy śmieciowej, czyli od 1 lipca 2013 roku, miasto w sposób nadmierny zebrało od mieszkańców 50 milionów złotych.
Nadwyżka podatku śmieciowego na jednego mieszkańca wynosi już około 70 zł i ciągle rośnie.
Dyrektor Jasińska tłumaczy, że w przyszłym roku mieszkańcy nie zapłacą wyższego podatku śmieciowego, choć firmy odbierające odpady prawdopodobnie będą żądały wyższych kwot. Tę różnicę ma pokryć nadpłacony do tej pory podatek.
Firmy nie zarobiły na tym przetargu, więc na pewno będą chciały wyrównać ceny na poziomie tego, co jest w całej Polsce. Więc jesteśmy przygotowani na to, że ta cena wzrośnie. Ale dla mieszkańca się nic nie zmieni.
Bez zmian jest także sytuacja inwestycji na dworcu fabrycznym. Radni zażądali wyjaśnień od prezydenta miasta po tym, jak światło dzienne ujrzało pismo od firmy Torpol, informujące o braku możliwości zrealizowania całej inwestycji w terminie. Podczas sesji usłyszeli zapewnienia.
Nie ma zgody żadnego z zamawiających na zmianę tego terminu. Natomiast jeżeli chodzi o odpowiedź, to odpowiedź jest w trakcie przygotowania, będzie podpisana przez wszystkich zamawiających.
Niedotrzymanie terminu to dla firmy kary umowne, a dla miasta brak możliwości rozliczenia się z unijnych funduszy, a co za tym idzie, prawdopodobieństwo utraty około 250 milionów złotych.
Dziwi mnie, że informacje o problemach wynikających z realizacji kontraktu budowy dworca Łódź Fabryczna wraz z węzłem multimodalnym, wraz z systemem dróg wokół dworca są przez prezydenta miasta Łodzi tak skrzętnie Ukrywane. Tego nie powinno się robić.
Firma Torpol, która walczy o kwotę prawie miliona złotych dziennie za każdy dzień opóźnienia na tej inwestycji, nie potrzebuje ani najwyższej klasy specjalistów, prawników, adwokatów, kancelarii, mecenasów, bo najlepszych adwokatów znajduje w łódzkiej opozycji.
Niech więc pan Mateusz Walasek i jego partyjni koledzy wsiadają w jakiś samolot najlepiej, bo będzie szybciej, niech lecą do Brukseli i załatwiają tę sprawę, żebyśmy tego dofinansowania nie utracili, bo Łódź kompletnie zrujnowana przez tą nieudaczną ekipę tak ogromnego ciężaru finansowego już nie uciągnie.
W przyszłym tygodniu ma się odbyć spotkanie przedstawicieli miasta z PKP PLK i PKP SA, między innymi w sprawie pisma od firmy Torpol.